Ma rybek, no to robi, robimy zdjęcia pejzażu, przyrody, Regi. Na małym takim odcinku, o, wydra. Same wydry. Na małym odcinku rzeki, no nie, nie wiem, sto metrów przeszłem, cztery pięć wyder. O, tam siedzi. Same wyderki. W tej rzece to tylko bobry pływają. O, przed chwilą się wywalił taki bóbr. No, spory byk. Albo wydra. Jedno z tych rzeczy. O, jeszcze już go nie ma. A